Witam Was, osłonek ciąg dalszy. Potrzebujemy cienkopis, hiacynciki, jeden, hiacyncik drugi, osłonki, różne przedmiociki, których już nie potrzebujemy, skarpeteczki, których już nie nosimy, rureczki, klocki. Nawet możemy wziąć wydmuszki, które nie użyliśmy do dekoracji na święta. I zobaczymy, co czary mary zrobimy z tego. Osłoneczkę nakładamy, skarpeteczkę na nią. Do osłoneczki na przykład wkładamy sobie czary mary jajeczko. Boimy się, że pęknie, ale nie, my jesteśmy bardzo delikatne kobietki. Proszę bardzo, wkładamy jajeczko powolutku. Rozciągamy skarpetkę. Co się stało? Połowę skorupki bierzemy, bo cała się nie zmieści. I wkładamy skorupeczkę. Jest to szeleszcząca. Nie, nie będziemy tak robić. Wkładamy jajeczko całe. Jesteśmy bardzo delikatne. O, jest, udało się. I teraz skarpetusia do środeczka. Tam, gdzie stajemy, to ptusie stawiamy swoje.